Faceit wprowadza nowy system kalibracji ELO, do tego bardzo ciekawa rutyna Donka i siuchy jedną nogą w Liquid. Będzie ciekawie, więc staw łapkę w górę, a my lecimy. Na samym starcie powiedzieć sobie należy, że według plotek ma się pojawić coś takiego jak system kalibracji ELO. Sprawdziłem na zarówno stronie Faceita, jak i na Twitterze Faceita i o tym póki co żadnych informacji nie dostałem. Aczkolwiek jest to informacja, która pojawia się bardzo, bardzo często, gdzieś tam się przebija, w związku z czym jest szansa, że coś takiego faktycznie zostanie wprowadzone. Należy sobie powiedzieć, że będzie to działało w ten sposób, że jeżeli zalogujesz się przez Steama, to będzie w ten sposób można sczytać twoją rangę, twoje elo po prostu z CS-a 2. I faktycznie o tym już widziałem przesłanki jakieś 3 czy 4 dni temu, że faktycznie takowy system może być implementowany, że faktycznie coś w tym kierunku idzie do przodu, w związku z czym to dla mnie nabiera też dodatkowej autentyczności. I należy sobie powiedzieć, że w zależności od tego, ile elo ma dany gracz, oczywiście według rankingu premierowego, CS-owego, taką rangę też otrzyma na Faceicie, w sensie taki level i tyle elo otrzyma na Faceicie. Wiadomo jest, że jest to przelicznik nie 1 do 1, tylko możemy zobaczyć, ile mniej więcej zadane to punkty można otrzymać. Należy zwrócić uwagę, że jeżeli nie ma informacji o właśnie rankingu tym walwowskim, to się dostanie czwarty poziom i 1000 elo, w związku z czym myślę, że też spoko o tym wiedzieć. Dajcie znaka, czy byłby to sprawiedliwy system, czy też nie. Mam wrażenie, że jeżeli ktoś i tak ciupie na tym Faceicie i tak już gra dłużej, no to w żaden sposób absolutnie to nie wpłynie. To jest tylko i wyłącznie dla nowych graczy, którzy dołączają. Mam wrażenie, że nie jest ich jakoś cholernie, cholernie dużo, na zasadzie, że jednak umówmy się, wiadomym jest, że ciągle dołączają nowi gracze, ale nie jest to jakieś chmary nie wiadomo jakie. W związku z czym należy sobie zwrócić uwagę, że spoko, ale i tak w większości z nas to raczej nie dotknie. Tak by mi się przynajmniej wydawało. Miejmy nadzieję, że Faceit nie wpadnie na jakiś pomysł, że w zależności od tego, jak się zmieni sezon, no to że wtedy będzie to jeszcze rekalibrowane czy coś takiego, ale to już tylko i wyłącznie jakieś domysły, więc tutaj postawimy sobie kropkę i przejdziemy do kolejnej kwestii. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co 24 godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj ja zgarniam coś za 8 groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo AWP, albo M4. A gdzie takie cuda? Ano na CSGO Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci 10% bonusu do doładowania i 2 zł i 10 groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Którą jest rutyna Donka, którą podzielił się właśnie, jak to można zobaczyć na Twitterze, i napisał, że wstaje 2 godziny przed właśnie spotkaniem drużynowym, które ma miejsce o godzinie 12, czyli wstaje plus minus o 10 i wtedy przez 30-40 minut sobie siedzi na telefonie. Szczerze, jakby spoko, no nie ma wielkiego sukcesu, więc nie mogę słowa powiedzieć, ale ja jakbym po obudzeniu siedział pół godziny na telefonie, to ja mam wrażenie, że miałem jakiś dzień totalnie z czapy, bym się tak rozregulował, że kosmos, ale dobra, nikt nie pytał, wiadomo.
I następnie o 12 mają spotkanie, kiedy to dyskutują na temat gry, na temat strategii, analizują również błędy i tak dalej, i tak dalej, przez 2 godziny. I o 14 zaczyna się faktyczny trening, gdzie można powiedzieć, że kończą o 19, 20. No do końca nie wiadomo, co ten treningu robi, ale chyba domyślacie się, co może być na treningu drużyny CS-owej. I później ma czas wolny, w sensie cała drużyna ma czas wolny, więc każdy może robić, co chce. A on na przykład tak na dobrą sprawę je obiad i później gra, dopóki nie padnie, że się tak wyrażę, w sensie tak napisał, dopóki nie będzie już zmęczony. Czasem są to 2 godziny, czasem 6 godzin na Faceicie i najczęściej chodzi spać około pierwszej, drugiej w nocy. W związku z czym jakby spoko, nie widzę tutaj nic, że się tak wyrażę, czego bym się nie spodziewał. To, że faktycznie osoba w tak młodym wieku spędza przed kompem po 12 godzin dziennie, chyba nas nie zaskakuje z perspektywy tego, że jest kurde pro playerem i najlepszą osobą, najlepszym graczem obecnie w CS 2. To chyba tu nie będzie nagle jakichś aktywistów, którzy mówią, że co to ma być. Chyba wszyscy sobie zdajemy sprawę, że taka osoba musi po prostu tyle spędzać przed komputerem. No i według mnie wszystko spoko. Dajcie znaka, co wy o tym myślicie, a my możemy przejść do kolejnej kwestii, gdzie gracze Parivision będą mieli swojego bootcampa w Serbii i nie jest to jakoś turbo, turbo dziwne, tylko i wyłącznie jedyne, co jest takie trochę zastanawiające, to to, że są to rosyjscy gracze i muszą teraz wyrabiać swoje wizy i dostawać paszporty, w związku z czym tak na dobrą sprawę jest szansa, że w kwietniu albo w maju będzie ten bootcamp miał miejsce. Okej, powodzenia. Ciekawszą kwestią jest to, jakie obietnice padły z wielu ust, jak możemy sobie tutaj przeczytać, odnośnie organizacji takich jak Cybershot i Gun5, którzy jeżeli po prostu dostaną się dalej, zakwalifikują się do PGL Astana, zostały im takie to właśnie, tutaj, że tak wyrażę, fanty zaproponowane. A mianowicie będą mogli przelecieć się prywatnym odrzutowcem właściciela tego teamu Aurora. Należy sobie powiedzieć, że youtuber Ray kupi im również licencję na Windows 11. Szacun. Otrzymają zegarek od właścicieli Cybershowka, więc spoko. A od właściciela Gun5 otrzymają Rolexy. W związku z czym motywacja jest, umówmy się, nie byle jaka. My z naszego polskiego podwórka wiemy, że niestety często niezbalansowane premie czy niezbalansowane prezenty dla części drużyn nie kończą się zbyt dobrze, więc nic tylko się cieszyć, że tutaj wszystko wskazuje na to, że są one po prostu dla całej formacji, więc nic tylko się cieszyć i faktycznie trzymać kciuki, bo muszą mieć motywację jak skurczybyk. Ciekawa sytuacja się wczoraj wydarzyła, no nie jest to mecz, że się tak wyrażę, finał Majora z najwyższym poziomem, ale należy zwrócić uwagę, że jeden ziomek nie zginął ani razu, co jest dosyć ciekawym zjawiskiem i nieczęsto się na coś takiego patrzy, w związku z czym myślę, że należy tutaj wyszczególnić. Tak samo jak to, że teraz jest taki trend na Twitterze, że chyba ChatGPT wprowadził nową opcję, że można generować obrazki i one wychodzą bardzo, bardzo dobrze i tu możemy zobaczyć, jak odwzorowane została ostatnia gala rozdania nagród HLTV, w związku z czym dosyć ładna grafika, ciekawie się to prezentuje. Widziałem, że tam wielu ludzi to sobie gdzieś tam ustawia na jakieś te tapety i tak dalej. I tu możemy zobaczyć oryginalne zdjęcie. Więc myślę, że spoko. I możemy przejść do kolejnej kwestii, gdzie plotki o nowym transferze właśnie Siuchego do Liquid w ogóle nie milkną. Możemy zobaczyć roster, którego najwięcej z nas się spodziewa i co jakby na to nie patrzeć, jest tu mocno biało-czerwono. No już w ogóle abstrahując od tego, że też jest tam dwóch Kanadyjczyków, którzy owe barwy również mają na fladze, ale pragnę zwrócić uwagę na obecność Ultimate'a, Siuchego oraz Kubena. W związku z czym jeżeli mamy szóstkę zawodników, no bo 5 plus treny, także mamy sześciu, że się tak wyrażę, graczy, no i trzech z nich to są Polacy, no to to już jest prawdziwie polska formacja, mi się tak na dobrą sprawę wydaje.
Więc warto na to zwrócić uwagę. Ciekawe, czy faktycznie do tego dojdzie. Warto zwrócić uwagę, że Liquid na chwilę obecną jest 9. formacją na świecie, więc wygląda to bardzo, bardzo potężnie i mam wrażenie, że gdzieś tam obok G2 byłaby to chyba najmocniej wspierana organizacja przez Polaków, więc nic tylko się z tego cieszyć i być może za kilka tygodni, albo kilka dni, albo kilka miesięcy to właśnie koszulki Liquid będziemy ubierali przed meczami. Może tak też się stać. Co należy sobie powiedzieć, to to, że tutaj w jakiś sposób plotki nie milkną, JKS ma odejść, Twist ma właśnie odejść z roli Igla w tej drużynie, w związku z czym zobaczymy, jak to się dalej oczywiście potoczy. Dzisiaj, proszę Państwa, wracają esportowe emocje. Stęskniliśmy się, bo 3 dni nie było żadnych esportowych emocji. No nie, że żadnych, ale nie było tych esportowych emocji na najwyższym, najwyższym szczeblu. Dzisiaj wraca Blast Open Lisbon, gdzie jak to możemy zobaczyć o 17:30 mocne spotkanie MOUZ vs G2. No ja oczywiście za G2 tutaj będę kibicował jak skurczybyk. Możemy zobaczyć Spirit vs Navi, kolejne spotkanie ocenione przez HLTV na 5 gwiazdek. Ale tak czy siak tak wyglądają statystyki. Na chwilę obecną najpotężniejszym graczem na tym to właśnie turnieju jest ZywOo, za nim zaraz Donk, a najlepiej prezentującą się formacją jest Vitality. Zobaczymy, czy takie emocje będą nam towarzyszyły też jutro. Pojutrze, czyli w sobotę, mecze półfinałowe, więc też będzie na pewno, na pewno ciekawie. Na dosyć ciekawą kwestię zwrócił uwagę również pan xMercy, gdzie w CS mamy zakładkę nowe i popularne. I tam jest Anubis Collection Package. No i należy sobie zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi o nowe, no to minęło 702 dni od tego, kiedy takowy przedmiot został wprowadzony, więc faktycznie nowe jak skurczybyk. No kurde, po prostu żywotność liczona w godzinach, a nie w latach. Tak czy siak, no zdarza się i tak. Co do tego, że są popularne, też bym polemizował, bo okej, liczby otwarcia są na najgorszym poziomie, ale czy Anubis Collection Package naprawdę jest przedmiotem w CS-ie, który chcemy nazywać, że jest popularny? No można by się tutaj kłócić, można by się kłócić, tak czy siak, dosyć ciekawa kwestia. A następna jest taka, że pewien youtuber wydał 12 tysięcy dolarów na opening 2,5 tysiąca skrzynek Dreams and Nightmares i tutaj według tego to Twittera rezultatem tego właśnie openingu, bo nie poleciała mu żadna kosa przez te 2,5 tysiąca skrzynek, co należy wyszczególnić, i jakby efektem tej sytuacji jest to, że cena spadła z 2,30 na dole 9. Czy ja muszę tłumaczyć, że był restart dropów, że przez to tak na dobrą sprawę spadło, a to czy jakiś youtuber tam nagle gigantycznie dobrze mu poszedł opening, czy mu nie poszedł, raczej aż takiego wpływu by to według mnie nie miało. Musiałby otworzyć ich jakoś naprawdę w kosmicznych, kosmicznych ilościach, żeby był aż taki wpływ. Gdyby ich otworzył 25 tysięcy, no to jeszcze może chociaż trochę jakiś potencjał by był, chociaż tak się wydaje, że znikomy. Ale tutaj, no po prostu restart dropów, Dreams and Nightmares sobie spadł, nic dziwnego, to się dzieje co tydzień, zdarza się i tak. Tymczasem dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że Ci się podobało, że zostawisz łapkę w górę i widzimy się już jutro. Strzała!